Cześć, z tej strony Adrian Pusher, fujitsushop.pl. W dzisiejszym odcinku Fujitsu Esprimo D538, czyli komputer typu desktop w budżetowym wydaniu. Zaczynamy! Fujitsu Esprimo D538 to komputer w obudowie typu desktop, przystosowany do pracy w pozycji pionowej, jak i poziomej. Z zewnątrz szału nie ma, ot klasyczna czerń z czerwonym akcentem w stylu Fujitsu. Ale spójrzmy bliżej. Front mieści napęd optyczny, 4 gniazda USB, porty audio, spory włącznik i opcjonalny czytnik kart Smart Card. Zmieści się też czytnik kart SD. Spory obszar perforacji plastra miodu wokół logo wskazuje, że Esprimo D538 ma czym oddychać. Jest to jedyny wlot powietrza, ponieważ z boków czarna obudowa jest absolutnie szczelna. Z tyłu jest już nieco ciekawiej. Płyta główna raczy nas portami PS2 dla starszych peryferiów, ponadto mamy DisplayPort i DVI-D, Ethernet, 4 porty USB oraz audio. Jeśli potrzebujemy portu VGA, to ten dostarczany jest za pomocą karty rozszerzeń. Jednak zanim opowiemy sobie więcej o kartach, zajrzyjmy do środka. Zaczniemy nietypowo, bo od zasilacza. Do wyboru mamy dwa modele o mocy 210 i 280 W, które dzielą Esprimo D538 na dwa podmodele. Jest to istotne, ponieważ sercem Esprimo D538 mogą być procesory 8 i 9 generacji Intela, gdzie najmocniejszy i7 9700 dostępny jest tylko z zasilaczem 280 W. Z drugiej strony skorzystać możemy z energooszczędnych procesorów Intel Celeron czy Pentium. Pamięć RAM to dobrze znane kości DDR4 o maksymalnej pojemności 32 GB. Dyski twarde to konstrukcje SATA HDD i SSD, ale i również bardzo szybkie NVMe. W Esprimo D538 zamontujemy maksymalnie dwie karty rozszerzeń PCI Express. W tej kwestii mamy tu szeroki wybór. Możemy skorzystać z karty Wi-Fi z Bluetoothem lub bez, dodać gigabitowy Ethernet, interfejs eSATA, dwa porty serial, USB 3.1 typu C czy wspomniany już wcześniej VGA. Uwaga, bo ten działa wyłącznie w parze ze zintegrowaną kartą graficzną procesora. Montując dedykowaną kartę graficzną Nvidia Quadro P400, umożliwimy sobie podłączenie trzech monitorów i obsługę podstawowych programów nie wymagających dużej mocy obliczeniowej. Jak widać, całe wnętrze możemy eksplorować beznarzędziowo, co z pewnością ułatwia serwis lub ewentualną rozbudowę.
Wprawdzie Esprimo D538 w takiej formie może bez problemu pracować w pionie, jednak Fujitsu zaleca skorzystanie z dedykowanych stopek. Szkoda, że jest to opcjonalne akcesorium, bo stopki doskonale współpracują z innym dodatkiem, czyli filtrem przeciwkurzowym. Ta łatwo montowalna nakładka na frontowy panel sprawdzi się w utrzymaniu czystego wnętrza obudowy w każdych warunkach pracy. Filtr ten zwiększa nieco obwód panelu przedniego. W poziomie dzięki gumowym stopkom w niczym to nie przeszkadza, jednak bez dedykowanych stopek w pionie Esprimo D538 traci nieco stabilności. Niuanse na bok, bo Fujitsu Esprimo D538 to komputer pełen zalet. Jakość wykonania oraz wysoka kultura pracy to już znak rozpoznawczy Japończyków. Przy tym nie cierpi wydajność, bo wachlarz konfiguracji jest bardzo szeroki. No ale dobrze, z podobną konfiguracją możemy kupić dużo mniejsze modele Fujitsu Esprimo Q lub G. Zgadza się? Wymienione modele są stworzone do biura przyszłości, jednak Fujitsu Esprimo D538 jest o co najmniej kilkanaście procent tańszy. Dodatkowo otrzymujemy szereg zalet, których nie posiadają modele Q i G, takich jak duża możliwość rozbudowy podstawowych komponentów jak RAM, dedykowane karty graficzne czy karty rozszerzeń PCI Express. Nie zapomnijmy także o większej przestrzeni dyskowej, którą stanowić mogą dyski NVMe w połączeniu z dwoma dyskami 2,5 cala lub jednym dyskiem 3,5 cala. Kolejną niezbyt oczywistą zaletą jest fakt, że Esprimo D538 doskonale sprawdzi się w środowisku ze starszymi peryferiami i infrastrukturą. Możemy zatem zwiększyć wydajność swoich stanowisk, odkładając w czasie wymianę monitorów VGA czy peryferiów ze złączami PS2. Komputer Fujitsu Esprimo D538 to niewielki sprzęt o zaskakująco dużych możliwościach w stosunku do ceny. Bez trudu sprosta wymaganiom dzisiejszego biura w zakresie wydajności, jak i bezpieczeństwa. Kompatybilność wsteczna ułatwia jego wdrożenie, zarówno we współczesnych, jak i starszych środowiskach pracy. Ponadto dobra jakość wykonania i beznarzędziowa obsługa zapewnią długi cykl życia produktu oraz bezproblemowy serwis. To wszystko w budżetowym wydaniu sprawia, że Fujitsu Esprimo D538 to mocny kandydat w modernizacji przestrzeni biurowych. Jeżeli zainteresował Cię komputer Fujitsu Esprimo D538, to zapraszamy do naszego sklepu na www.fujitsushop.pl, gdzie znajdziesz ten, jak i wiele innych modeli komputerów Fujitsu. Tu możesz skonsultować się z naszymi handlowcami, którzy pomogą w wyborze sprzętu dla Twoich potrzeb. Jeżeli także lubisz nasze materiały i chcesz być na bieżąco, to zachęcamy do subskrypcji naszego kanału lub odwiedzenia nas na Facebooku i Instagramie. Tymczasem do usłyszenia!